Państwo wiecie, prezes znowu ruszył w Polskę, prezes Jarosław Kaczyński. W tym tygodniu, w sobotę, w minionym tygodniu był na Lubelszczyźnie, w takim pilotażowym wyjeździe przez trzy powiaty, ale po świętach już zaczyna regularny objazd. Każdy weekend kolejne powiaty polskie. No i w tym pierwszym wyjeździe znajdą się dwa powiaty lubuskie, świebodziński i wschowski. W sobotę prezes Jarosław Kaczyński będzie w Świebodzinie, wieczorem będzie kończył objazd. Wcześniej będzie w Środzie Wielkopolskiej i Nowym Tomyślu. Natomiast w niedzielę będzie we Wschowie i oczywiście wszystkich wschowian zapraszamy do Domu Kultury na otwarte spotkanie z posłami Prawa i Sprawiedliwości, czyli Elżbietą Rafalską, Jerzym Materną, Markiem Astem i prezesem Jarosławem Kaczyńskim. Konwencja tych spotkań będzie taka, że będzie się ono rozpoczynało spotkaniem z lokalnymi parlamentarzystami, którzy jakby przedstawią swoje działania, odpowiedzą na pytania i w trakcie tego spotkania będzie przyjeżdżał prezes Jarosław Kaczyński. Taka konwencja jest jakby wymuszona tym, że tych spotkań w trakcie danego dnia będzie kilka, od 3 do 4, czyli no, wiadomo, że prezes będzie po prostu mógł być jakiś określony odcinek czasowy, to jest koło godziny, pół godziny będzie prezes jakby przedstawiał mieszkańcom uczestniczącym w zebraniu aktualną problematykę. No i przez pół godziny będzie odpowiadał na pytania.
7 kwietnia, tak?
Tak, 7 kwietnia, niedziela poświąteczna.